Teatr, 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 teatr.
Przykład idzie z góry. Wydawałoby się, że takie problemy jak bufoniarstwo i brak pokory nie istnieją w teatrze amatorskim. Nic bardziej mylnego. Na pewnym etapie zdobywania sukcesów i prestiżowych nagród dość często palma odbija. Zaczynają się arogancja, mania wielkości, patrzenie z góry na inne teatry i nieomylność tak instruktorów, jak i aktorów. Bo przykład idzie z góry. Pamiętam na jednym z przeglądów teatralnych, w których uczestniczyłem, a było to sporo lat temu, przyjechał teatr z prywatnej szkoły katolickiej. Wspaniałym autobusem z klimatyzacją i WC. Wtedy teatry przyjeżdżały nyskami i kultowymi autosanami H9. I to już było coś. Wydał on wielkoformatową gazetę o sobie na czerwonym, grubym papierze i pokazał dwa tragiczne spektakle, których twórcy nie słyszeli chyba o istnieniu zasad reżyserii i pracy z młodym aktorem. Jednak jeden mały chłopiec z tego zespołu grał diabełka tak prawdziwie i żywiołowo, że oczarował jury i widownię. I otrzymał nagrodę aktorską. Po ogłoszeniu wyników teatr zażądał spotkania z jury. Przed szefem komisji jurorskiej, której przewodniczył prorektor szkoły teatralnej, rozsiedli się mali 7-8-letni aktorzy. Mieli ogromne pretensje, jak jury śmiało nie przyznać im głównej nagrody, po którą przyjechali, i w ogóle skandalem jest, że nagrodę aktorską dostał diabeł. Postać zasługująca na ukaranie, a nie na nagrodę. Ciekawe, kim są dzisiaj te małe dzieci? Aż się boję pomyśleć.
I drugi przykład. Trwa spotkanie kilku teatrów. Wchodzę na salę widowiskową i widzę instruktora oglądającego spektakl wraz z młodzieżą, który jako jeden położył nogi w butach na oparciu siedzenia przed sobą. Siedzenie było z niebieskiego, miękkiego materiału. Podszedłem i zwróciłem mu uwagę, żeby usiadł normalnie. Obruszył się strasznie. W przerwie między spektaklami w holu przed salą odbywały się dyskusje o oglądanych spektaklach. I ten młody człowiek innemu starszemu instruktorowi zarzucał, że jest bufonem. Ponad moją wytrzymałość było słuchać, jak bufon bufonowi zarzucał bufoniarstwo. Odechciało mi się oglądać jego spektaklu i poszedłem do domu. I nie obejrzałem go do dziś. Pokora to wspaniała, coraz rzadsza cecha charakteru. Może trudna do zaakceptowania przez niektórych, ale przysparzająca szacunku i wielu wiernych przyjaciół. Bądźmy niepozorni w życiu, a wielcy na scenie.
Teatr, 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 teatr.